Siemaneczko, z tej strony Wazzi, ja dzisiaj mam dla was coś niesamowitego, wydanie specjalne eventu Son Goku i Beerus. No ja się nie spodziewałem, że oni zrobią aż coś takiego, spodziewałem się, że to będzie coś w stylu po prostu Naruto, a jednak, a jednak fajnie, miło tutaj jestem zaskoczony, wygląda to wręcz świetnie. No zobaczcie sami, jak prezentuje się filmik tutaj wprowadzający i za chwilę będziemy omawiać zadania, sklep i tak dalej. Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazzilandia. Jak widzicie, no całkiem spoko się to zapowiada. W dodatku yy, mamy do wykonywania po prostu dzienne zadania, do odblokowania różnych rzeczy, przykładowo emotka, jakieś tam doświadczenie, graffiti, zegarek Bulmy yy, do wykrywania smoczych kul, grafit, emotkę Bulmy i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jest bodajże emotka wzmocnienia ki. Wygląda to wręcz mega. Ja na pewno tutaj będę te wszystkie zadania wykonywać. Kolejne graffiti to już tutaj super Goku i to jest aura ładowania. Spoko, naprawdę wygląda to zarąbiście. W dodatku, jak wykonacie wszystkie zadania, dodatkowo macie możliwość podejrzenia wszystkich zadań oraz waszego progresu z wykonywanymi zadaniami. Dodatkowo mamy również do odblokowania na sam koniec lotnię Shenrona. Zobaczcie sami, jak ona się prezentuje. Po prostu ze smoczych kul jest przywołany Shenron. Lotnia, pomimo tego, że jest komiksowa, no patrzcie na tą animację jeszcze raz.
Mega, no naprawdę mega lotnia się ta prezentuje. Będzie grana. No i przejdźmy jeszcze do omówienia tutaj szybko zadań. Czyli tak, zadania, cele dnia oraz tygodniowe. Za zrobienie wszystkich siedmiu otrzymujemy lotnię Shenrona. Ukończ zadania rozgrzewkowe, czyli tutaj otwórz kapsuły, odwiedź znane miejsca treningu, kup przedmioty w automacie Dragon Ball, zniszcz obiekty przy użyciu Kamehameha, pokonaj dystans. Na boku obejrzyj Dragon Balla Super na festiwalu odcinków Dragon Ball Super. Czyli tutaj zapewne będziemy musieli wejść na jakiś tryb kreatywny lub coś w tym stylu, lub y, tryb królewskiej imprezy. No i tutaj mamy następne zadania, dostępne również tutaj przez tydzień. Wygraj konfrontację i po prostu zdobywamy te poziomy mocy, tak? Czym więcej mocy, tym lepsze nagrody. No i tak jak było we wcześniejszych zadaniach, codziennie mamy jakieś dane zadania dnia, no i będziemy je po prostu wykonywać, aby levelować, yy, tak jak widzieliście, te poziomy moc oraz aby odblokować za siedem wykonanych zadań lotnię Shenrona. Tak więc tutaj z tym do dzieła. No i przejdę jeszcze do sklepu, zobaczcie sami, jak to się prezentuje. No po prostu mega. Jest nawet ma Vegeta, nie Majin, ale no Super Saiyan. Podgląd stylów. No wiadomo, jak to komiksowe. Całkiem spoko to wygląda. Przypominają się stare dobre czasy, jak tutaj Dragon Ball leciał po dwie trzy godziny na R T L-u i to wszyscy wracali do domu oglądać, co tam będzie w najnowszym odcinku. Blue ma dwa style. Całkiem spoko wygląda. Vegeta, jak to Vegeta, zawsze taki naburmuszony. Okej. Nie no, mega to wygląda, super. Nawet mamy tutaj, o, o chmurka jest, to chmurki nie widziałem. Super. Kapsuła. <laughs> O, jeszcze jest nawet skorupa Kamesenina. O, i pałka. Oraz fuzja.
No i to by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Już po prostu przy wykonywaniu zadań. Napisz, nie zapomnijcie napisać w komentarzu, czy podoba Wam się event, czy będziecie wykonywać wszystkie zadania, levelować tą moc, czy będziecie grać lotnią, no i czy będziecie również coś kupować z tego sklepu. Ja się tutaj muszę zastanowić, czy no, będę y, zabierać jakiegoś skina, ale na przykład no, Vegetę z Bulmą bym chciał mieć oraz tą fuzję. No, zobaczymy, jak to wyjdzie. Jakbyście kupowali, nie zapomnijcie o kodzie WazziGaming w sklepie. No i do zobaczenia w następnych odcinkach. Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej WazziGaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej!